Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj pokażę Ci, jak możesz zalogować użytkowników w swojej aplikacji robionej w Bubble. Więc przejdźmy do naszej strony głównej. Tutaj zrobimy logowanie użytkownika. Dodajemy sobie input, albo na początku zmieńmy sobie, żeby ta nasza strona była layoutu column. To jest responsywny silnik i następnie dodamy sobie tutaj grupę, którą ustawimy na środku i tutaj będziemy sobie umieszczali nasze elementy. Wyżej damy sobie jeszcze tekst log in, zmienimy styl na header, OK, i zmienimy kolejności, więc wyślemy sobie tą naszą grupę na make last, a header ustawimy tutaj. Możemy go trochę zmniejszyć, bo jest wysoki, 200 na przykład. No to jest szerokość akurat. Szerokość możemy zrobić na pełną szerokość, a wysokość, ok, niech będzie 200 dzisiaj. I tutaj mamy grupę, ustawimy sobie jej układ na kolumn, wycentrujemy tutaj, zrobimy szerokość na na przykład 500 i wysokość na razie zostawimy, później ją jeszcze zedytujemy i dodamy sobie tutaj kontrolki do logowania naszego użytkownika, więc najpierw input dla maila, ustawimy sobie od razu jego szerokość na to, żeby nam się rozjechało całkowicie, wysokość damy 70, OK, i to będzie e-mail, więc wpisujemy e-mail, typ e-mail, nie pozwalamy na puste, should not be empty, więc nie pozwalamy, aby tu użytkownik nic nie wprowadził. I teraz kopiuję sobie, bo będziemy mieli jeszcze hasło, więc weźmiemy hasło od naszego użytkownika, password. Kopiowanie kontrolek w Bubble jest bardzo łatwe, wystarczy nacisnąć Ctrl D, jak mamy wybraną jakąś kontrolkę i wtedy ją kopiujemy. Więc wybrałem sobie type of content hasła na password i zostało nam jeszcze teraz dodać przycisk do rejestracji, więc zmienię sobie wygląd tego naszego okienka, żeby był trochę wyższy, aby miał więcej miejsca do manewru. Zmienię nazwę grupy na login, abym wiedział, co tu się dzieje dokładnie. I dodajemy przycisk login. Zmienimy layout też, żebyśmy mieli na pełną szerokość, wysokość takiego przycisku na przykład 50, albo niech będzie 70. OK. I dodamy sobie jeszcze przestrzenie między tymi wszystkimi elementami, żeby nam się to ładnie układało na stronie, na przykład 50. OK. A teraz zmienię w naszej grupie wygląd, żeby ta strona nie miała minimum 500, tylko niech ma minimum 0, wtedy nam się ładnie to rozjedzie. I robimy cały workflow logowania tak, że klikam w przycisk login, start edit workflow i wybieram sobie tutaj account, The user login. Biorę od naszego użytkownika e-mail, input email value i hasło input password value i zaznaczam sobie, czy ma być zalogowany, jak już drugi raz na przykład się otworzy tą naszą aplikację w przeglądarce, to czy na podstawie cookie mamy go już zalogować, czy za każdym razem wymagać logowania, więc tutaj możemy sobie wybrać. Więc na przykład jak nasza aplikacja jest aplikacją, która jest, nie wiem, do wypożyczania książek w bibliotece na komputerach publicznych, no to lepiej, żeby ten użytkownik nie był stay logged in, tylko no, żeby za każdym razem go wylogowywać. My tutaj zostawimy sobie yes i tym sposobem mamy tak naprawdę cały flow już z logowaniem. Wystarczy teraz wpisać poprawdę dane naszego użytkownika oraz tutaj hasło i już jest nasz użytkownik zalogowany. Jeszcze możemy go wtedy po tym wszystkim przekierować na jakąś inną stronę, więc na przykład zrobić sobie tutaj go to page i przekierować go do strony na przykład z main, strona main, więc ta strona się robi, zrobiliśmy ją właśnie, jest strona main, możemy ją trochę zedytować i tutaj wpisać sobie main na przykład, żebyśmy wiedzieli, że to jest strona główna. Więc mamy tutaj naszego użytkownika, który przejdzie po naszym logowaniu, jak już mu się uda zalogować. Ale wróćmy sobie do strony głównej jeszcze. Mówiłem o tym, że w tym workflow mamy tę opcję, żeby wziąć od użytkownika, aby zrobić, żeby nasz użytkownik był zalogowany. Możemy to zmienić. Możemy wziąć od naszego użytkownika informację, czy chce być zalogowany, czy nie. Więc możemy dodać sobie tutaj checkboxa pod naszym hasłem i zapytać się go stay logged in, zaznaczyć na początku, że tak, chcę być zalogowany, wybrać też ten layout na pełną szerokość, więc o tak, wysokość na przykład 20 i teraz nasz użytkownik będzie decydował, czy on chce być zalogowany cały czas, czy nie, a my w tym workflow musimy zedytować sobie, że nie będziemy ustawiali tutaj yes, tylko weźmiemy dynamiczne dane z naszego checkboxa, więc checkbox stay logged in is checked, to wtedy będzie yes i preview. Tym sposobem ten użytkownik będzie decydował, czy chce być zalogowany, czy nie. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!